Ponownie na naszym kanale, a w dzisiejszym odcinku kolejna środowa aktualizacja. A dzisiaj zostały dodane nowe konie arabskie oraz nowe kantary. Także tak, gdzie mamy te konie? Nasze konie są tutaj w Zielonej Dolinie. Także jedziemy sobie do Zielonej Doliny. I gdzie są te nowe kantary? Dobra, zobaczymy sobie w globalnym. Okej. I teraz dodali nam tylko trzy nowe, tylko w sensie kantary, no o głowie. A, o! Mogą? Nie mogą? O co chodzi? Chwila. Dobra, nieważne, nie rozumiem tego. Może stworzyli nowe tylko na arabki. W ogóle strasznie dużo ludzi już na nich jest. Idziemy do zajazdu pod wilkiem, bo tam najbliżej. Dobra, jedziemy. Okej. I my mamy tutaj... Dobra, dojechaliśmy do tego mojego zaznaczonego czegoś, tylko teraz gdzie są te konie? Wydaje mi się, że są na górze, ale w sumie nie wiem, nie ogarniam. W ogóle nie wchodziłam na stronę Star Stable, żeby zobaczyć co, gdzie i jak, więc brawo dla mnie. Ale wiecie, no, kantary to tam już nieważne, bo są w globalnym. Ważne, żeby konie wiedzieć, gdzie są. Ale ja nie wiem. Zgubiłam się. Dobra, jesteśmy, to jest, oj, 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 dużo ludzi. Chyba dodali wszystkie maści, które mieli dodać. Bo wszystkie boksy są zapełnione. Ogólnie ostatnio wszystkie konie tolerują zimno jakby. Dobra, no, ogólnie na zdjęciach i spoilerach wyglądały kompletnie inaczej. Dużo ludzi w ogóle jest na starych i w sumie nowych też. No, tak mordką zalatuje mi quarterem, przynajmniej o w tej maści.
No, są spoko. Jakby na spoilerach miały zdecydowanie więcej szczegółów. Co tu się stało? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra. Ogólnie jakby maści są niezłe. Same konie. O, właśnie, same konie. Tutaj jest najmniej ludzi przy nim, więc sobie tego. Mają zdecydowanie niżej ogony niż tej drugiej generacji. Są, bo tutaj miały mniej. I się podniósł, no. No ale zdecydowanie niżej, bo może jest tu ktoś na starym, może przyjechał ktoś. No nie wiem, nie ma tu żadnej innej osoby jakby na starym tym, to nie pokażę wam, ale miało zdecydowanie wyżej. O, tu jest! O, no, o tu, tu, widzicie ten ogon? On jest strasznie do góry, zdecydowanie niżej dali te ogony i to jest spoko, bo teraz nie wyglądają jak jakieś nie wiadomo co łepetyna. No jakby ten jakby styl bardzo mi pasuje do quarterów, tak nie wiem czemu, i tym bardziej ta maść tego konia. Uszka, no to spoko, takie normalne. Nie wiem, co mam tu jeszcze oceniać. Nie wiem, co mam powiedzieć. Ile ja mam hajsu? Jest nieźle. Nieźle, nieźle, dobra. Ten to wygląda... Dobra, tego... Jeśli miałabym już kupować, to na pewno nie tego. Ten to w ogóle wygląda, jakby żebra mu było... O Jezu. Jakby żebra mu było widać i to jest straszne, tak szczerze mówiąc. Dalej, tu mamy tego, ten siwy taki... Ten jest najładniejszy, wydaje mi się. On ma tak fajną tą grzywę, tak fajnie mu... <sighs> Nieważne. Fajnie, o, fajnie mu przechodzi tutaj z czarnego na biały. Siwo-jabłkowity, no, zazwyczaj najładniejsze. Ten to taki zwykły. O Boże, jakie tu czarną krechę mu walnęli. Jaśniej się nie dało? O, ten też jest bardzo ładny. Też ma takie ładne przejścia na grzywie. A siwy, no to... W sumie ja mam milion siwych koni. Więc jakby...
No nie chcę kolejnego, a poza tym jest taki po prostu siwy cały i nic tam się nie odmienia, więc jeśli już miałabym kupować, to tego, ale no chyba na razie nie wiem. Oj. No, znaczy są słodkie, tylko tak trochę niskie się wydają, ale zobaczymy. Marwari? Poczekajcie, bo nasze konie są zdecydowanie niższe niż jak są jakby tutaj, zanim się kupi. Więc Marwari jest wyższy, to on jest mniej więcej no o głowę niższy niż Marwari, coś takiego. No niskie są, wydaje mi się, że tam te drugie były wyższe. No ale nie wiem, może mi się wydaje. Ogólnie spoko. Ten mi się zdecydowanie bardziej maść podoba niż nawet tego Andaluza, na którym siedzi tutaj Maja. W sumie ten Andaluz miał tak strasznie przyciemnione i tylko tak brzuch miał tak jasny i pyszczek, a ten to jest, no po prostu jest taki cały taki jasny, tylko tutaj mu się na pyszczku robi takie całkiem czarne i tutaj na nogach. No ogólnie spoko, jakby fajna aktualizacja, szkoda, że nie wiem, albo mi się zbugowały te ogłowia, albo nie no, zbugowały, albo nie mam pojęcia, bo jak to założę, to mam je na sobie, ale powinno się dać, bo albo w sumie nie, bo to jest starszy koń, bo te nowe, typu fińskie, gotlandzkie, no i te nowe fryzy, wszystkie te nowsze mogą mieć te ogłowia, które zostały dodane razem z fryzami trzeciej generacji i może być tak, że teraz też będą miały tak następne konie, tak jak z tymi od Arabów, ale nie mam pojęcia. No więc to tyle w dzisiejszym odcinku, może kiedyś kupię. No pa, pa!